Czemu się zaraz bije, zróbmy mu jakiś pranka.
O, tak, zróbmy jakiegoś pranka, dawaj, dawaj, co robimy?
Tak, tak. <gasps> Rozkręcimy mu śrubki w krześle.
Nie, zbyt kozackie, coś mniejszego.
No co, obkleimy mu krzesło.
Nie, to jest przesada.
Wsadźmy mu gwoźdź na krzesło.
Nie, no to nie przesadzajmy.
No to może zabierzmy mu krzesło.
Nie no, nie przesadzajmy, co?
Wiem. Pójdziemy do domu i będziemy udawać, że mamy urlop.
Nie no, no nie przesadzajmy, no.
To kurde, no co robimy?
No coś mniejszego, szybko, bo idzie. No rób coś, no.
Dobra, przestawię mu krzesło.
To dawaj, bo idzie.
Boże, no przecież on się nie zorientuje.
Jezu, masakra, no. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, kazali mi, mamy dzisiaj dzień wolny. A?
Nie gadaj, że zauważył.
<laughs> Kto to wymyślił? Ale dobre. Słuchajcie, dzisiaj mamy dzień wolny, nie mamy nic do roboty, musimy ogarnąć sobie komisariat, trochę nasze pokoje i tak dalej, posprzątajcie biurka. Ja spróbuję załatwić sobie posadę, bo ten nowy kierownik, kapitan, to jest jakaś masakra, prawda?
No, nudą wali.
Dobra, to ja idę z nim pogadać, a wy tutaj wiecie, jakieś tutaj organizacyjne sprawy poróbcie. Dobrze, przepraszam. Dzień dobry! Słuchajcie, mamy dzień organizacyjny, co nie?
O Boże.
Dlatego słuchajcie, mam fajny pomysł, co możemy dzisiaj zrobić. Pobawimy się. Jaką zabawę proponujecie?
No, w babkę.
Nie. Coś innego. Słoneczko, kurde. Nie.
Chowany.
Nie.
No to w co się bawimy?
Super tajniaków. Będziemy łazić po całym komisariacie i musimy znaleźć oto pewną rzecz.
Jaką, jaką?
Będziemy musieli szukać ten oto stół deluxe, jaki dostaliśmy wczoraj od firmy Deluxe. Ja go ukryję w pewnym miejscu. Będą dwa zespoły. Będzie zespół Szalony i Morderca oraz zespół Szefuncio i Zezek. Schowam go gdzieś w komisariacie, powiem kilku osobom, a wy będziecie musieli go znaleźć, udając bardzo dobrych detektywów. Szefuncio, bawisz się? Tak, tak, bawię się. Mogę uczestniczyć w tej zabawie z Zeskiem. Dobra, idę ukryć stół deluxe. Poczekajcie.
Super. Będziemy się bawić. Naprawdę super, nie?
Zintegrujemy się.
No tak, zgórujemy się. Ciśnij klochę, nie?
Dobra. Stół deluxe schowany. Oficjalnie ogłaszam, że zabawa w szukanie stołu deluxe jest rozpoczęta. Biegnijcie, biegnijcie. No, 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 zaczęło się, biegnijcie.
Gdzie mam biegnąć?
Zabawa się zaczęła, no, szukajcie stołu deluxe. Ten, kto znajdzie, dostanie premię. Premia!
Dobra, gdzie on by mógł to ukryć?
No pewnie jakiegoś debila. <gasps> Znam takiego. Ostatnio sobie z nim robiłem plażę, chodź.
Jaką plażę? Najważniejszy jest węch. Węch człowiekowi pomaga wywęszyć, więc wciągaj powietrze i idziemy szukać stołu deluxe. No i co to niby tu?
O! Witam, panie pijaku, siema.
I nie odpowiada.
No, nie widzisz, że mam duży stół? No, trzeba krzyknąć, debilu.
No to krzyknij.
Cześć, panie pijaku!
O, cześć. Co mówisz?
Cześć!
Nie, nie. Wyjdź.
Chcę pomocy!
Umierasz, umierasz. No jakiś dziwny ten koleś.
Chyba ty.
Skąd on w ogóle się wziął i jak on się nazywa, jego stopień, nic o nim nie wiem. Ja w ogóle ja go pierwszy raz tu widzę.
Nazywa się Menel. W sumie to nie wiem. Chodźmy. Panie, idę do pana właśnie teraz. Idę do pana.
Dzień dobry, cześć. Cześć.
Cześć. No, zatem szukamy stół deluxe.
Stół deluxe.
Tak, szukamy stół deluxe.
Stół czy deluxe?
No, deluxe. W sensie stół deluxe.
Cześć, miło cię widzieć. O, patrz, wywąchaliśmy helikopter. Słuchaj, musimy... Być może tam coś jest. Wejdźmy do środka. Ale ciasno. Ale własno. Dobra, odpalaj zezol stery. Lecimy. Lecimy. No to wio.
No to co? Widziałeś ten stół deluxe?
Nie. Nie widziałem. Dobra, no to zróbmy chociaż jakąś dokumentację, że niby oszukajmy system. Zrobimy film, że niby mamy to, znaleźliśmy, bo on znalazł przypadkowo. Co ty na to?
Dobra, jakoś się z nim dogadam. Panie... A jak się nazywasz w sumie?
Florian. Jestem Florian. I mam Janka. Na garnkach.
Okej. Czy chcesz wystąpić w naszym blockbusterze?
Tak! Bardzo.
Dobra, morderca, szykuj kamerę. Idziemy z tym koksem.
Dobra, idę. Helikopter nie chciał latać, ale to nic. Najważniejsze są tylko ambicje. Czemu? Co ty robisz?
Ojem słoń.
Mam brata słonia. Dobra, szukaj.
Chyba go znalazłem.
Wygraliśmy. Wygraliśmy. Dobra, zanieśmy ten stół deluxe i dostaniemy premię. Zesku. Jestem genialny. Idziemy.
Ej, ale ja go wyniuchałem.
Nie.
Dobrze, dzień dobry państwu i paniom. Zatem nasz kolega ostatnio znalazł stół deluxe.
O, tak, znalazłem.
Florian, najpierw muszę dokończyć.
A, okej.
Zatem nazywa się on Florian, ten wielki śmiech. Zatem Florianie. Florianie.
Co?
Florian, chodź.
Czego? O, idę. Co?
No, wypowiedz się.
A. Co ja zrobiłem? A. Ja ukradłem. Ukradłem. Ja przepraszam bardzo.
Nie, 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 stół deluxe, nie, nie, stół deluxe.
Ukradłem. A.
Znalazłeś, nie ukradłeś, stół deluxe.
No, tak zrobiłem.
No, a co znalazłeś?
No. Ja nie będę tu występować. Daj mi odsapnąć.
No dobrze, ale i tak znaleźliśmy stół deluxe. Teraz widzicie jego zdjęcia, tam montażysta klei.
Tak, wkleję. Nie mów o tym, oni nie wiedzą.
Dobra, to tam wkleję. No. Co miałem powiedzieć?
No, w ręce masz stół deluxe.
A, tak?
Tak.
No właśnie widzicie w mojej ręce stół deluxe. Niekradziony mój własny stół.
Chłopaki! To to?
Ej, Florian, skąd ty to masz?
Co? Ja nic nie mam. Hm? Idę spać.
Dobra, wyłącz to, wyłącz to. Wyłącz.
O, widzi pan właśnie, to jest stół deluxe. Mogę złapać.
Wyniuchałem.
Tak, to jest stół deluxe. Widzisz? To jest stół deluxe. O.
Uwaga, uwaga. Aktualnie musimy... My obydwoje znaleźliśmy stół deluxe.
I mamy wszystko na nagraniu. Dobrze?
Tak, mamy nagranie.
Tak? My też mamy stół deluxe. Puśćcie nam. Dobra. Włączcie TV. O, patrz. O, to jest ten stół tutaj, widzicie? To ten. Znaleźliśmy go. I to nie jest fotomontaż. Robiliśmy. Dzień dobry. Stół znalazłem. To nie pana? O, Deluxe stół. To ten? Tak, oczywiście, kapitanie. To jest właśnie ten stół. Poszukiwaliśmy go. O, to. Spoko. To kto wygrał? Tak, oczywiście. Wygrał pan kapitan najwyższej rangi Florian. O.
Florian, oszukałeś nas.
Ja? Nie.
Idę grać w PGA Narodowy.
No tak.
I se kupię więcej stołów.
Florian, co robisz?
Ja. I odejdź, mam papierkowe sprawy do załatwienia.